Pani Marszałek, Wysoka Izbo, Panie Ministrze. Na początek odniosę się krótko do wystąpienia pani poseł Leszczyny. Chciałem pani przypomnieć, że to zdaje się Platforma ukradła O F E, a nie, a nie rząd PiSu, żeby być tak ścisłym. I, i pięć lat zaledwie zajęło Platformie, Platformie wydanie tych, tych pieniędzy, które obywatele kilkanaście lat musieli w pocie czoła oszczędzać. A wracając do krytyki budżetu, bo jako opozycja budżet będziemy krytykować. Przede wszystkim zacytuję pierwsze zdanie, jedno z pierwszych zdań w uzasadnieniu. W dwa tysiące siedemnastym domknie się luka produkcyjna w relacji do potencjalnego P K B. Co to oznacza? To oznacza, że powoli wyczerpują się proste rezerwy na wzrost P K B. I jeżeli nie nastąpi gwałtowny wzrost, boom inwestycyjny, jeżeli nie obniżymy ryzyka inwestycyjnego tak, aby podmioty prywatne zdecydowały się inwestować i ten boom inwestycyjny przyczynił się do stworzenia nowych miejsc pracy i przyczynił się do wzrostu dalszego P K B, to czeka nas zahamowanie wzrostu P K B i będziemy sobie za parę lat mogli tylko powspominać, jak to było, P K B rosło między trzy a pięć procent. Ponieważ drugi czynnik ekstensywny, oprócz tej luki między, między P K B realnym a, a potencjalnym, czyli kapitał ludzki, bezrobocie już sami, sami napisaliście, że spadnie do ośmiu procent. To znaczy, że rezerwy ludzkie, proste rezerwy ludzkie też się już wyczerpują. Nie wiem, na ile będziemy ściągać tych Ukraińców przysłowiowych, podbudowując te rezerwy, ale jakby te podstawowe rezerwy na wzrost P K B się kończą. I stopa inwestycji, która jest w tej chwili, to ona nie wynika z tego, że tak jak tu mówiła Platforma, że nie mamy pieniędzy, nie mamy, kredyty są za wysokie, bo podatek bankowy wprowadziliśmy. Nie. Wynika ona z zbyt wysokiego postrzegania ryzyka inwestycyjnego przez tak zwanych znaczy ogół, ogół inwestorów. Przedsiębiorcy nie inwestują, bo po pierwsze nie mają gdzie sprzedawać, po drugie stopa ryzyka inwestycyjnego jest w tej chwili zbyt wysoka, żeby inwestować. Jeżeli tego, tych dwóch czynników nie zmienimy, czyli nie znajdziemy rynków, czyli nie uruchomimy polityki proeksportowej i nie obniżymy ryzyka inwestycyjnego, to brak w ciągu paru lat odpowiedniej stopy inwestycji spowoduje prywatne inwestycje, bo państwowe inwestycje możemy dowolne pieniądze topić w państwowe inwestycje i one będą zawsze mniej efektywne niż prywatne. To, to, to czeka nas w perspektywie kilku lat znaczący spadek P K B, a jak jeszcze dojdzie dekoniunktura, to będziemy mieli ujemne P K B. Także bardzo przestrzegam przed tym, żeby zwracać uwagę, że wyczerpują się proste, proste elementy, proste przekładnie wzrostu P K B i grozi nam w przyszło-, przyszłości niedalekiej spa-, znaczący spadek dynamiki wzrostu P K B. Druga rzecz, którą chciałem zwrócić, to, na którą chciałem zwrócić uwagę, to proszę Państwa, planujecie Państwo duży wzrost wydatków. Tym wzrostem wydatków, rozumiem, chcecie pokryć niedobory W kompozycji P K B, w dekompozycji P K B związanej z inwestycjami. Ten popyt krajowy, spożycie ma być w tym momencie częściowo spożycie publiczne, ale też spożycie prywatne nakręcane dotacjami publicznymi ma, ma być tym podstawowym komponentem, rozumiem, które ma, ma trzymać to wszystko, ale nie widzę wzrostu kwoty bazowej. Po co jest kwota bazowa, jeżeli chodzi o wzrost sfery budżetowej? Chcecie Państwo podnosić dochody ludzi, chcecie podnosić im pensje, ale jeżeli, jeżeli, jeżeli przemysł prywatny jest w dekoniunkturze, jeżeli produkcja prywatna jest w dekoniunkturze, to możecie to zrobić tylko poprzez wzrost wynagrodzeń w sferze budżetowej, ale nie w taki wzrost, że kto nam się spodoba, to mu lokalnie podniesiemy, a kto nam się nie spodoba, to mu lokalnie nie podniesiemy, tylko poprzez jakiś systemowy wzrost, czyli należałoby zastanowić się nad polityką kwoty bazowej. Kwota bazowa jest już niepodnoszona albo podnoszona minimalnie od wielu, wielu lat i być może ten impuls dopiero spowodowałby, że byłaby presja na podniesienie płac także w, w sektorze prywatnym. Tego nie widać. Ten budżet, jego podstawową wadą jest to, że nie podjęto rzeczywistych prac nad reformą administracji, czyli nadal mamy armię urzędników, których utrzymujemy z budżetu centralnego, samorządowych, wszystko jedno. Nadal mamy trzy stopnie samorządów, nadal mamy ogromne rezerwy redukcji administracji, redukcji biurokracji i nic w tym kierunku praktycznie nie zrobiono, czyli rok poświęci, rok, najlepszy rok rządów, pierwszy rok, kiedy można zrobić rzeczywiste reformy, nie, nie ucięto administracji. To prawdopodobnie już w ogóle nie, nie utniecie administracji, będziecie się bali, że tak powiem, yy, wyborów, które będą po kolei i, i, i zapomnimy już w tym momencie na najbliższe cztery lata o, o redukcji administracji. To jest bardzo niedobre, bo tu mielibyście rezerwy nawet na te wydatki innowacyjne, ale tego nie zrobiliście. I druga rzecz, nie podnosicie sprawy zusu, bo przyczyną, praprzyczyną wszystkich kryzysów finansowych w Polsce jest demografia, a bezpośrednią przekładnią są, demografii jest kryzys zusu, nadchodzący kryzys służby zdrowia finansowy i za chwilę kryzys samorządów terytorialnych, kiedy się okaże, że baza podatników zaczyna spadać i nie ma, nie ma dochodów podatkowych w samorządach. I wy z tym zusem nie zrobiliście też nic. Mówicie, że pracujecie, że myślicie, ale macie pierwszy budżet i ja tam nie widzę żadnej reformy zusu. A bez reformy zusu budżet, bo, bo, bo ZUS zje każde pieniądze, a w perspektywie demograficznej to będzie się pogłębiać. Dobrze, że cofamy wiek emerytalny tak jak, tak, tak jak, tak jak on przysługuje według praw nabytych, ale bez jednocześnie reformy zusu to oznacza w długim terminie katastrofę finansową. Następna dygresja. C I T a dywidenda. Proszę Państwa, zakładacie Państwo gigantyczny wzrost C I T u, a jednocześnie zakładacie Państwo gigantyczny spadek przychodów z dywidendy. To jak to jest? To te firmy są, rośnie ich kondycja ekonomiczna ze względu na to, że mogą płacić wyższe podatki, a spada ich kondycja ekonomiczna ze względu na to, że nie mogą płacić wyższych dywidend. To, a może jest tak, że państwo prywatne jest lepsze od państwowego i prywatne, i prywatne może płacić wyższe podatki, bo jest w dobrej kondycji, a państwowe jest fatalnie zarządzanie i nie może płacić dywidend, prawda, takich jak na poprzednim poziomie, bo już nie wydala. No to państwo się zdecydujcie, jaka jest ta kondycja tych, tych polskich przedsiębiorstw, tych polskich korporacji. Nawiasem mówiąc, proszę zająć się pilnie K G H M-em, bo jeżeli ja otrzymuję informację, że rząd polski jedzie na rozmowę do Tokio, rozmawiać z bankami komercyjnymi, żeby te banki nie, na, nie, nie wystąpiły z roszczeniami o, o, o kredyty, które udzielili K G H M-owi na pamiętną inwestycję Sierra Gorda i K G H M stoi na skraju bankructwa, to może należałoby powołać komisję śledczą albo jakieś ciało, które, które zbada sprawę w K G H M-ie, bo jeżeli, jeżeli my tu wyciągamy podatnikom miliardy, yy, ciężko pracującym podatnikom, którzy są biedni, w przeważającej większości wyciągamy od nich miliardy, a hojną ręką tracimy już, można powiedzieć, dziesiątki miliardów na inwestycjach w K G H M-ie, to coś tu jest nie tak, a ja nie słyszałem, żeby ktokolwiek pochylił się nad sprawą K G H M-u i, i, i wyciągał jakiekolwiek konsekwencje. Yy, Następna rzecz, proszę Państwa, yy, jeżeli jeszcze mogę, to inwestycje a import. Proszę Państwa, zakładacie, tutaj jest założenie, że inwestycje mają wzrosnąć o sześć procent. Rozumiem, że przede wszystkim inwestycje państwowe, ale jednocześnie za tymi inwestycjami, proszę zwrócić uwagę, idzie znacznie szybsze tempo wzrostu importu niż eksportu, czyli te inwestycje będą, będą jakby zaspokajane przede wszystkim importem. To w długim terminie nie jest, to jest, to jest, to jest model trzeciego świata, tak? Państwa trzeciego świata rozwijały się w ten sposób, że importowały dobra inwestycyjne, a w zamian za to eksportowały dobra, dobra podstawowe. No, ja bym chciał, żeby to byśmy, żebyśmy my eksportowali dobra inwestycyjne w długim okresie, a nie zajmowali się kupowaniem licencji i, i powiększali w ten sposób import, a eksportowali rzeczy proste i nieprzetworzone. A taki ślad jakby w tej analizie mo- mo- można znaleźć. Proszę Państwa, jeszcze chciałbym przestrzec przed tym, że tutaj już pan poseł Szewczak powiedział o tym. Za chwilę będziemy mieli podwyżkę stóp procentowych, za chwilę, no po wyborach w Stanach Zjednoczonych. I co to będzie oznaczało? Że kapitał zacznie uciekać ze Stanów Zjednoczonych. Nam grozi, jeżeli nic nie zrobimy, grozi nam lekka destabilizacja, może tak się zdarzyć, że grozi nam lekka destabilizacja rynku walutowego w Polsce, bo jeżeli kapitał zacznie uciekać do Stanów, to zacznie uciekać z rynków takich jak Polska, z rynków emerging markets. I w tym momencie ta relacja długu do P K B przy zmianie kursów, to Państwo sami dobrze wiedzą, jak to się może skończyć. W związku z tym, w związku z tym ja nie wiem, czy możemy się cieszyć z tego, że akurat obsługa długu publicznego spadła z trzydziestu jeden miliardów na trzydzieści, gdyż jeżeli świat wejdzie z, wejdzie z cyklu zerowych stóp procentowych, ewenementu na skalę historyczną, wejdzie w świat realnych stóp procentowych, znaczy Stany Zjednoczone rozpoczną, a świat będzie podążał i będą podwyżki stóp procentowych, to ta sama obsługa długu przy wzroście stóp procentowych może okazać się, że za kilka lat nie będzie trzydzieści miliardów, tylko sześćdziesiąt miliardów i to wcale nie jest niemożliwe. Więc to, że my się zadłużamy, i, i, bo mamy bardzo niskie stopy procentowe i dzięki temu obsługa długu nie rośnie, to nie znaczy, że w przyszłości podwójnie za to nie zapłacimy. Więc żadne zadłużanie się nie jest, nie jest, nie jest dobrym rezultatem, jeżeli chodzi o długoterminowy wzrost gospodarczy. I jeszcze jedna uwaga, jeżeli chodzi o ten program inwestycyjny, o, o, o rozwój innowacji. Przede wszystkim ja uważam, że przede wszystkim jeżeli państwo, jeżeli już państwo z, z natury rzeczy mniej efektywne niż sektor prywatny ma inwestować w gospodarkę, to znaczy mają powstawać uprzemysłowienie w stylu międzywojennym, państwowe fabryki, to powinny one powstawać, jeśli już mają, przede wszystkim w tych sektorach, gdzie panuje monopol, monopol prywatny. Bo jest sens, bardzo logiczny sens, jeżeli państwo interweniuje na rynku wtedy, kiedy przełamuje monopole. Bo każde przełamanie monopolu to jest rozwój danej branży, to jest wzrost gospodarczy, to jest, to, to jest, to jest, to jest, roz, to jest rozwój przemysłu. Natomiast jeżeli państwo cichaczem dokłada się do utrwalania, do utrwalania monopolów i, i, i generuje wręcz te monopole, to to jest bardzo, to jest bieg na skróty, który się kończy w jakiejś, w jakiejś przepaści. Więc jeżeli mamy inwestować państwowe pieniądze w państwowe fabryki i na tym ma polegać industrializacja, to przede wszystkim łammy monopole, monopole prywatne, monopole niemieckie, bo jest dużo branż w polskiej gospodarce, gdzie utrwaliły się quasi-monopole, zwłaszcza, zwłaszcza pochodzące z niemieckiej gospodarki i na przykład ceny półfabrykatów w różnych branżach są, są sterowane przez, przez, przez przedsiębiorców niemieckich i to naprawdę, i to naprawdę powoduje, że niektóre branże, które mogłyby się znacznie szybciej rozwijać, mają, tak, tak, mają bardzo prostą blokadę. I przełamywanie monopolów jest, jest naszym celem. Podsumowując, proszę Państwa, oczekujemy, że państwo złożą autopoprawkę, że państwo zreflektują się nad kwotą wolną od podatku, bo za chwilę obywatele zaczną składać wnioski o zwrot pieniędzy na podstawie wyroku Trybunału Konstytucyjnego i oczekujemy, że budżet przede wszystkim zajmie się reformą i, i finanse publiczne skoncentrują się na reformie, na reformie Zakładu Ubezpieczeń Społecznych oraz na znaczącym ograniczeniu przerostu biurokracji w administracji, ponieważ bez tego, bez tego ten budżet będzie coraz bardziej nadęty, coraz bardziej rozdęty i coraz mniej przedsiębiorcy i gospodarka będzie miały do powiedzenia, a sektor publiczny ma to do siebie, że raz, na, raz, raz nakarmiony będzie pożerał coraz więcej bez opamiętania i nie będzie w tym żadnego, żadnej efektywności. Dziękuję bardzo.